Kiedy rano wstaję zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, choć pochwalą Boże wielki, a człowiek, który bez miary, posypany Twymi dary, coś go stworzy i ocali, a czemuże Ciebie chwalił? Lepiej oczy przejrzeć zdoła, mego Pana woła, do mego na niebie i szukam wokoło siebie. Wielu snem śmierci oddali, co się wczoraj spać pokładli, by się jeszcze obudzili, by świecie Boże chwalili. Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą, zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, ogarnij nas potężnym nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu Jemu Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczno światłości, Pani na pomoc świata, śpieszy zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę dał nam słowo jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i Nieba ogniste i powietrze, i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobili sobie. O przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko i wziął ją na mieszkanie do przybytku swego. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a Panie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któremuś Ty, Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej jedyny, Bóg na wieki wieków. Amen. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a Panie nasz niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, oderwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu w ubóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, dom poświęcony, siedmioma kolumnami, pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, matki niż zrodzona. Tyś Matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czartu jesteś, przybył obóz silny, Bądź chrześcijan pocieszną i pragnienia wyjmie. Sam ją stworzył w Duchu Świętym i uniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, oderwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi, Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak było na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczo wszechmocną ręką, z pięknych farb złożona. Tyś krzak Mojżeszu pustyni, ogniem gorejąca, tyś różdżka Aarona, śliczny kwiat rodząca, bramo rajska zamkniona, run od Gedeona, tyś niezwyciężonego, blask miodu Samsona, przystało, aby cię syn tak zacnej odminy, pierworodnej zachował i zmazy jedynej, który Ciebie za matkę obierając sobie, ciąży przy worach grzechu nie postała Tobie. Ja mieszkam na wysokościach i tron mój w sumie Jakubu. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, oderwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi, Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak było na początku i zawsze i minie, Bóg w Trójcy jedyny na wieki wieków słynie. Witaj świątynio Boga jedynego, Tyś raj aniołów pałac, wstydu panieńskiego, pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodna, zmazą niedotkniona. Miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelką światłość jedyna, Panno wypełniona. Jak lilia między ciernie, tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A Panie nasz, niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i gównemu i w bóstwie Tobie Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wieki wieków słynie. Witaj, miasto ucieczki, wieżą utwierdzona, Dawidów basztami i dobra wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez cię władza piekielnych ołtarzu stajała. Oręż aniołów głowo, Judyt wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca. Arche ożywiciela, Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata, Maryja obfiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja, a zmaza pierworodna nigdy Tobie nie postała. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A Panie nasz, niech do Przyjdzie. Błogosławmy Panu. Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, Chwalebni nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wieki wieków słynie. Witaj, światło zbadało, co zwycięstwo dało, z Ciebie Słowo przedwieczne ciało się przybrało, aby człowiek z patologu powstał wywyższony, w niebie jak od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieni Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierpień i litra duszy daj smokowi, piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. Jako mgła okryła wszystką ziemię. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, chwalebni nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wieki wieków słynie. Witaj, Matko Szlachetna, Pańskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości.
Niepokalana czystsza niźli aniołowie, po prawej stronie Króla stoisz w złotogłowie. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, oporcie tonących, królestwa niemocnych, zdrowie Twej obrony, niepokalaną dary, ratuj Syjonie. Jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje, słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki tu wiersze, czcimy i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Tać to różka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim Panno niepokalana się była, nim się za nami do Ojca Twego Syna narodziła. Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował. Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którą źle przewidziałeś śmierci tegoż Syna wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.